Pochwalony Jezus Chrystus, bardzo Was gorąco witam. Mamy Wielki Czwartek, Triduum Paschalne, które się dzisiaj zaczyna. I Ewangelia o umyciu nóg. Duchu Święty, przyjdź i wzmocnij każdego z nas. Wzmocnij nas swoją mocą. Słyszymy w Ewangelii, Jezus podszedł do Szymona Piotra, a on rzekł do niego: Panie, Ty chcesz mi umyć nogi? Jezus mu odpowiedział: Tego, co ja czynię, ty teraz nie rozumiesz, ale później to będziesz wiedział. Rzekł do niego Piotr: Nie, nigdy nie będziesz mi nóg umywał. Chciałem, żebyśmy się zatrzymali na umyciu nóg, na tej czynności niewolniczej, którą Pan Jezus robi i która bardzo mocno dotyka apostołów, ponieważ znają te gesty niewolnicze. My dzisiaj tego gestu aż tak nie rozumiemy, bo nie umywamy sobie nawzajem nóg. Nie ma czegoś takiego. Robimy sobie zdjęcia, umieszczamy je na Facebooku. To tak jakbyśmy... Jezus myje każdemu nogi. Wrogowi, temu, kto go planuje zdradzić, kto go dzisiaj wyda, kto ucieknie spod krzyża, każdemu myje nogi. I gdybyśmy tak uśmiechnięci mieli przytulić na zdjęciu naszego wroga, tego, kto nas zdradził, kto nas nienawidzi, i on sobie robi to zdjęcie i wykorzysta je na swoim Facebooku, w różnych innych miejscach. To oczywiście to jest coś delikatnego, co mówię, ale żebyśmy doświadczyli, że my mamy dzisiaj inną kulturę, na co komuś nie pozwalamy czasami, bo nie chcemy, żeby mógł się nami afiszować. To, co się dzieje w tej Ewangelii, to jest uniżenie Jezusa. Ale dopiero teraz gdzieś to rozumieją apostołowie. Jezus się uniżył, stając się człowiekiem, dużo bardziej niż myjąc nogi. Stał się człowiekiem, zaparł się bóstwa, bo stał się w czasie, stał się ograniczony. To jest największe uniżenie Boże. A później jeszcze krzyż do tego wszystkiego, umycie nóg. To są rzeczy, które też są potężnym uniżeniem. Teraz największym uniżeniem Boga jest przyjęcie, że stał się człowiekiem. Od tego momentu wszystko jest nowe. W Nim, w Chrystusie, w Bogu między nami. Bóg jest bliski. Tutaj widzimy miłość Bożą, która jest nieskończona. Miłość, która wychodzi do grzesznika i myje nogi każdemu, uniża się przed każdym. To nam Pan Jezus pokazuje, tego nas dzisiaj uczy i pokazuje nam, że tym właśnie jest Eucharystia. Chcesz bardziej wchodzić w Eucharystię? To wchodź w bardziej w mycie nóg. Mycie nóg osobom, które cię nie lubią, oczerniają, krzywdzą, biją, obmawiają, które mówią wszystko złe na nas.
Myj nogi. Bez jakiegokolwiek grymasu i wskazania na cokolwiek. Po prostu myj nogi. Taki jest Jezus. Taka jest Jego miłość i On w nią nas zaprasza. To nie jest łatwe, moim zdaniem to jest niemożliwe, co wam mówię. Jest to możliwe w Duchu Świętym. I jak bardzo pozwoli, pozwolimy Duchowi Świętemu, żeby nas przeniknął, tak będzie możliwe tak kochać, bo po ludzku to jest niemożliwe. Ale dla Boga wszystko jest możliwe. To jest cudowne. To jest życie w przygodzie miłości, do której Bóg nas codziennie zaprasza. I na to wam błogosławię. Pomyślmy o tym dzisiaj, o tym myciu nóg. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech nasze serca będą rozpromienione, gorące miłością Bożą, której możemy doświadczać w tych czytaniach. Nieskończoną miłością Boga. Poniżej teledysk Mocny w Duchu i pieśń Pasja. Matka Boża pod krzyżem. Treści, które nas w Triduum Paschalnym prowadzą. A obok gorzkie żale, bo jeszcze jest czas, żeby się tym pomodlić. Zapraszam do tej modlitwy. Z Bogiem.